O, jest spy u nas w drużynie.
A, ten chuj!
Może ogarnie i zabije tego Rustiego.
Nie trafił mnie.
Nie, ja zmienię tą klasę, bo teraz mi nic nie idzie znowu.
Wciągaj. Tak.
A, no nie mogę z nim.
Co ja tu postawiłem? Nie postawiłem.
Nie mogę z tym Rasim.
Ty fraga za mnie dostał. <laughs> Jaki lot.
Weźcie tego Rustiego.
Haha.
<laughs> Zabijcie go.
Ten marchewa. Co zabić?
Nie, Rustiego. Tego snajpera zasranego.
On pewnie cheatuje.
No tak, teraz tam na górze sobie. Że skurwia wszystkich.
No nie, snajper.
Ej, no on ma 91 punktów. To jest nienormalne.
<laughs> C22. O! Mosiężna bestia. Plus 50% czasu rozkręcania. Minus 60% prędkości ruchu. Z zestawu dla tego grubasa.
Padł! Padł Rusty!
Padł Rusty?
Padł!
Ale fajny karabin złoty.
Sukin syn.
No nie!
Dominują cię.
Dominuje mnie. A jemu niewiele zostało, jakby dostał jeszcze jedną rakietą, to by padł.
Kurwa, kolejny. Kolejny snajper się pojawił. I mnie zdjął.
Ojej, oj, niedobrze.
Hello, Rusty! Znowu mnie zabił.
Haha, odwet! Co mnie zabiło? Gdzie on? On tam siedzi. Kurczę.
No, odwet. Cholera.
Gdzie tam?
A! Kurwa. Nawet z mapy mnie zabił, no. On teraz wlazł tam.
Ładną mam broń?
O.
O, ale wolno się chodzi z tym.
Oni tam jeszcze turety ponastawiali. O fuck. 3 HP. Sikami
Znowu snajper, no.
Nie, w plecy dostaliśmy.
Nie.
Od tego samego. Nożykiem.
<laughs> Murzyn jak się rozstawił.
Może?
Wiesz, jak to jest dobrze?
No, widać.
Sebek w ogóle
Mówisz?
Już nie masz turetu.
nie bierze udziału w bitwach, on tylko te wieżyczki nastawi i już szczęśliwy.
No po to jestem.
Ale patrz, ile punktów ma.
Nieźle. To my nawet już z bazy nie możemy wyjść, jest coraz gorzej.
Nie mamy. Cześć, ktoś medyka.
No przyszło. Ale wynocha stąd.
Znowu kapitan Marchewa.
Dzięki, Rusty.
Znowu cię zabił. <laughs>
Jak się szpiegiem gra?
Dzięki, Rusty. Ja zbieram wszystko od niego. Ale on wszystkich kosi. On ma już 102 punkty. Ja pierdolę, jaki sfidowany jest.
OP. Ma dobre runy pewnie.
No nie, wysadził mnie gościu. Uparli się na mnie.
Oni się nas wszystkich uparli.
O, jakąś mosiężna bestia, ty. Ma jakąś broń fajną.
Yeah! Fu.
Ale ten...
Gwarantowane wzajemne zniszczenie?
Jaki sfidowany był ten Rusty, no bez jaj.
Gwarantowane, nie wiem co ty. <laughs>
103 punkty, jaki fidet, lol. Kto go sfidował? Przyznać się, kto go sfidował.
Aha, dobra, koniec mapy.
I dobrze.
Przegramy.
Barnblitz ładunek.
To nadal będziemy przepychać. Tylko teraz jedno, a i druga będzie bronić.
To łatwiej? Nie chcę inżyniera, nie chcę inżyniera.
Nie.
Inżynier jest najlepszy.
No, najprzyjemniejszy.
No. <laughs>
A mi się jakoś nie podoba.
Najłatwiejszy.
Jak się dobrze zabarykadujesz, to fajnie się gra.
Bo nie jest śmieszny.
Co?
Posysasz inżyniera myśli, że ci nie pomyśl.
Nie, to nie musi celować i w ogóle.
No i dobrze.
Najwięcej fragów ja robiłem inżynierem, ale to jest zbyt łatwe.
Ha, czerwonych jestem.
No dobra, ja jestem w niebieskich.
Ja jestem niebieski.
Czemu wy jesteście niebieski wszyscy?
O, masz Rastiego w ubu.
Ja też w niebieskich.
Ja idę do wuba.
<laughs>
<laughs> Ja idę do wuba.
<laughs>
Ej, no. Jak się ten...
Chodźcie do mnie.
Uciekają.
No dobra, to napierdalamy z Murzyna Palara.
Co ty? Też poszedłem.
Tych zdrajców.
Murzyn do mnie przyszedł. <laughs>
<laughs>
LOL!
Ale salutowałeś.
To dobra, będę was wszystkich napierdzielał.
W ubu, gdzie się rozstawiamy?
Nie wiem, chodź za mną. Na razie.
Gdzie ty?
A ci wy inżynierami gracie, ojej.
O, tutaj, dobre miejsce.
Mamy medyka? Nie mamy medyka.
Osobnik.
Weź medyka.
To idę do Red też.
Ten już raz stoi i celuje, ty.
No już widzę, kurde, jest tym Rivim. Chuje jebane. A wy kurwa tak stoicie na pieprzacie te konstrukty.
Czy ty też snajpera wziąłeś, Alien? Też snajpera wziąłeś?
Co? Nie. Ja teraz gram tym.
A, szpiegiem, okej.
Piegiem.
Weź od razu mój taret ulepszaj. Albo swój, bo widzę, że postawiłeś.
Wiesz, że można przekręcać prawym klawiszem ten, plany?
Ale mamy team kurde twardy, ja cię, sami szpiedzy, snajperzy i inżynierowie.
Okay. Jeszcze heavy.
No i jeden heavy.
<laughs> Haha, już fragi łapiemy.
<laughs> Może baran WW.
O, snajper.
O kurde, jaki snajper.
No.
Ale padł też. Tylko zabił.
O, moment.
O, mój turet już leży.
Zepsuli ci taret.
No. Pójdę też padł.
A mój nie widzi.
O, odblokowałem karabin strzykawkowy poziomu 5.
Patrz, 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 mój jest ślepy.
Po trafieniu plus 3 zdrowia w ekwipunku, minus 2 z punktów zdrowia co sekundę.
Wejście stawiam, dobra.
Czyli, że cały czas muszę z niego napieprzać, bo inaczej będę tracił chyba hapeki.
Ej no kurde, zaatakowali mnie, ja byłem tym ukryty.
Ale łeb mu odleciał.
Nie będę grał szpiegiem w ogóle.
Peace.
Postawiłem ten teleport u nas.
Aaaa,
Dobra, dostaniesz medyka, Palar, bo nie ma kto.
Jej, jak ja to lubię, lubię to. Kciuk w górę.
No nie.
Kamień milowy snajpera 1.
No nie.
A ja się muszę postawić w jakimś ciekawym miejscu, żeby snajperzy nie
Spalili.
Teleportu tutaj wub nie dokończył chyba.
celowali.
Sikłondo.
Oj, oj, oj.
Gdzie jesteś, Palar?
Zginąłem się. Następny snajper, no nie.
No napierdalać go! Ej, no zginąłem od kogoś. Oczywiście... Jakiś głupi demoman.
O, teleport. Wejdę w niego.
No nie.
Jak ten Rusty wymiata! To jest masakra, ale zginął. <laughs> Mimo że jest z nami, to się cieszę.
Tu palacz.
No nie.
O, jest dobry punkt.
<laughs>
Ej, mieliśmy to wygrać. Wygrać, dlatego teamy zmieniliśmy, co jest?
Ej, no wygramy spokojnie. Chyba.
Jestem drugi, za Rasim.
Ja jestem ostatni, bo... Nie wiem, no jestem ostatni.
O, widzę cię, mój medyku.
Dobra, chodź tu turbo dymomenie.
O, turet tu był. Fuck. Się dałem w turet zaciągnąć.
Ej, biją mnie.
Gdzie? Wara od medyka mojego.
Już nie.
Gdzie oni te turety stawiają? No kurwa. A amunicja mi się skończyła.
Gdzie?
Postawił ktoś gdzieś tutaj ten?
Mam charge'a. Nie wiem. Zasobniki, gdzie oni mają?
Dobra, tutaj mam już, okej. Wziąłem?
Sebek, chodź tutaj przy ich tym.
No.
Mam charge'a, możemy im zjebać.
No to zaraz się wpierdalamy.
Gdzie to jest?
Tu mają zasobnik jak coś.
Przy ich wozie taret postawisz.
To mów jak kiedy.
Dobra.
Czekaj,
Ewentualnie odpalasz
Odpalaj, teraz, teraz!
lecę
wszystkie, jeżeli sam będę umierał.
No, dobra, turet zniknął.
Już?
Chodź tu.
Nakurwiaj!
O, ten chce zginąć, pyra.
Dawaj tego cowarda! O fuck! Muszę zapierdalać na boki szybko. Żeby nie dać się trafić. Za nami ktoś idzie? Bomby. O Jezu, jedna bomba cię rozjebała.
Tak? Ja już tam waliłem niego, licząc, że zdążę go zabić.
No, na hita padłeś. On jak rzuci tą minę, ją zdetonuje.
<laughs> Haha, Sebek.
No.
Myślisz, że przejmą?
Chyba nie.
Ci jak tu się rozstawili, o fuck.
Mój taret jest wystawiony na obrażenia.
Inżynierowie się spotkali.
Czekaj, to ja go przesunę. Zlot gigów.
Masz Rusty pało. Ja będę Rusty'ego cały czas leczył, to najwięcej punktów zdobędę. <laughs> Po co Palara, jak mogę snajpera leczyć?
Tak, to jest logiczne.
I snajper nabije najwięcej punktów. A nie, teraz Riviego jakiegoś. Bo ja nie chcę Riviego, chcę Rusty'ego.
O, cholera.
Triple kill.
O, umarł.
A!
Zaraz padnę. Alien, leczy mnie, leczy mnie, bo ja padnę. Tutaj jestem. Dobra, dzięki.
Gdzie ty jest?
Bo się jarałem, poczekaj chwilę.
Mam charge'a, jak coś. Mam charge'a, możesz wpierdolić się gdzieś.
Sebek?
No.
Albo nieważne. Nie, bo teleport myślałem. Daleko trochę.
Ojejku.
O!
Musiałby się wracać.
O, znalazłem jeszcze lepsze miejsce na tureta.
To postaw. A znajdzie się miejsce na dwa tarety? Sebek?
Co?
Sebek. Dwa tarety wejdą?
Chyba możesz stawić obok.
Ej, tu jest ten!
Najpierw ja tam dobiec muszę, a nie mam pojęcia którędy.
Bo
Tu jest ten zasraniec. Demoman.
No rzuca tym gównem. Tam na górze.
On siedzi tam na górze, no. Pizga tę turę. A, o fuck.
O, alien tam strzela.
Chcesz to masz... O, tej, pizga ci w te turety.
No nie, ledwo odbiegłem.
A!
Gdzie masz tą turret
Tam trzeba postawić
Jaram się.
postawiony?
turret w tym miejscu.
Zjarałem się.
A, na górze po prostu.
A, zabiłem go!
<laughs>
Dobra.
<laughs> Strzykawkami go zarżnąłem. Idę zaraz tego się przyczepię.
A wyjście tylko muszę zbudować.
Rusty, nabijaj mi punkty. O, patrz, zniszczył ci ten. Turecik. Ale zasobnik został.
Mój zasobik. Co paskudy.
Pomocy!
Dzwoniłaś?
Pomocy!
Co się stało? No jak to? Sama się... Ten, a gdzie jest Ti?
Czy trochę i Ubercharge niby będzie.
A ty sama siedzisz?
Właśnie widzę, że masz ponad...
Tutaj masz pala, pala! Tam gdzie... O, dobra, już.
No to idź spać.
Już leży.
<laughs> Ale mówię, że wracaj do domku i idź spać, wtedy szybciej ci minie dzień.
Uważaj na te bomby.
Jak fajnie poleciałem.
Uważaj no, wlazłeś na nią.
A nie, jedna mnie nie rozwala.
A ty się upiłaś? A ona?
Dobra, dobra, dobra.
Kurwa, uciekli. Uważaj za tobą.
Mam Ubercharge jak coś.
A ona? Czy ona się upiła?
Dobra, dzięki.
Uratowałem cię.